Amen. Ewangelia na niedzielę, Ewangelia na święta przed nami. Ostatnia już niedziela tego roku kalendarzowego, ale przecież zaczęliśmy rok liturgiczny, a więc nas to nie interesuje zbytnio. Niedziela Świętej Rodziny Jezusa, Maryi i Józefa. Będziemy słyszeć i rozważać tekst Ewangelii Świętego Łukasza, rozdział drugi, wersety dwadzieścia dwa czterdzieści. Tekst ciekawy, inspirujący do podjęcia drogi życia według ducha. To propozycja dla Maryi, dla Józefa, ale przede wszystkim propozycja dla każdego z nas. Otwórzmy więc nasze Biblię, Ewangelię Świętego Łukasza, drugi rozdział. Zobaczymy te teksty, które są poprzedzające i zobaczymy to, co jest po naszym tekście. Ale najpierw wysłuchajmy, zobaczmy. Tekst długi, dużo się dzieje, ale tekst, który jest dla nas też bardzo ważny. Gdy upłynęły dni ich oczyszczenia według prawa mojżeszowego, rodzice przynieśli Jezusa do Jerozolimy, aby przedstawić Go Panu. Tak bowiem jest napisane w prawie pańskim. Każde pierworodne dziecko płci męskiej będzie poświęcone Panu. Mieli również złożyć w ofierze parę synogarlic albo dwa młode gołębie zgodnie z przepisem prawa pańskiego. A żył w Jeruzalem człowiek imieniem Symeon. Był to człowiek sprawiedliwy i pobożny, wyczekujący pociechy Izraela, a Duch Święty spoczywał na nim. Jemu Duch Święty objawił, że nie ujrzy śmierci, aż zobaczy Mesjasza Pańskiego. Z natchnienia więc Ducha przyszedł do świątyni, a gdy rodzice wnosili dzieciątko Jezus, aby postąpić z nim według zwyczaju prawa, on wziął je w objęcia, błogosławił Boga i mówił: Teraz, o Władco, pozwalasz odejść słudze Twemu w pokoju według Twego słowa, bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, które przygotowałeś wobec wszystkich narodów. Światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela. A jego matka, a jego ojciec i matka dziwili się temu, co o nim mówiono. Symeon zaś błogosławił ich i rzekł do Maryi, matki jego: Oto ten przeznaczony jest na upadek i na powstanie wielu w Izraelu i na znak, któremu sprzeciwiać się będą. A twoją duszę miecz przeniknie, aby na jaw wyszły zamysły serc wielu.
Była tam również prorokini Anna, córka Fanuela z pokolenia Asera, bardzo podeszła w latach. Od swego panieństwa siedem lat żyła z mężem i pozostawała wdową. Liczyła już sobie osiemdziesiąt cztery lata. Nie rozstawała się ze świątynią, służąc Bogu w postach i modlitwach dniem i nocą. Przyszedłszy w tej właśnie chwili, sławiła Boga i mówiła o nim wszystkim, którzy oczekiwali wyzwolenia Jeruzalem. A gdy wypełnili wszystko według prawa pańskiego, wrócili do Galilei, do swego miasta Nazaretu. Dziecię zaś rosło i nabierało mocy, napełniając się mądrością, a łaska Boża spoczywała na nim. Ewangelia Świętego Łukasza, drugi rozdział, wersety dwadzieścia dwa czterdzieści. Tekst nas może zaskakiwać, bo przecież pierwszy, drugi rozdział mówi o wielkich dziełach Boga. Mówi o działaniu Ducha Świętego w życiu Maryi przede wszystkim, Elżbiety, Jana Chrzciciela, w życiu Józefa. I pomimo tego doświadczenia Ducha, rodzice Jezusa wypełniają prawo, stare prawo. I postępują jak inni, myśląc, że relacje z Bogiem realizuje się właśnie na przestrzeganiu prawa, posłuszeństwie prawa. Pięć razy mamy to określenie prawo, prawo Mojżesza, prawo Pana. I widzimy od początku Ewangelii te wielkie trudności, które czekają Jezusa, aby przekonać do tego, że mamy żyć według ducha, a nie według litery prawa. Że Bóg posyła Jezusa po to, by pokazał nam nową relację, opartą na łasce, na miłości, na miłosierdziu, na przebaczeniu. Mamy jakby dwie przeciwstawne grupy. Z jednej strony mamy rodziców Jezusa, którzy przynoszą dziecko do świątyni, pierworodnego, piękne jest to słowo, etymologia, który otworzył łono matki, aby wypełnić bezskuteczny rytuał. Chcą dokonać z jednej strony oczyszczenia matki według prawa, bo kobieta, która urodziła dziecko, jest nieczysta. Dlatego też w tradycji mówi się o tym, że Józef nie był podczas porodu, bo stałby się nieczysty.
A więc rodzice dziecka, którzy chcą wykupić syna Abrahama według tradycji żydowskiej, ale przecież Jezus nie jest synem Abrahama, jest synem Bożym. I z drugiej strony mamy Symeona, człowieka, który żyje według ducha, który żyje nową nadzieją, który chce w pewnym momencie jakby powstrzymać ten bezskuteczny rytuał, którego chcą dokonać rodzice Jezusa. Rodzice idą do świątyni, bo według prawa trzeba było złożyć ofiary na oczyszczenie matki, ale jest mowa o ich oczyszczeniu. Oczyszczenie Maryi i Józefa. Ojcowie Kościoła, zaczynając od Orygenesa, mówili w wielu komentarzach, że raczej chodzi o oczyszczenie matki i Jezusa. Ale to chyba nie jest yy, prawda. Może chodziło właśnie o to, że myślano, że Józef był podczas porodu, a więc też wymagał oczyszczenia i stosownej ofiary, by kapłan zapewnił ich, że są rytualnie czyści. Możemy znaleźć w Księdze Kapłańskiej, trzeba przewertować troszkę Biblię, rozdział dwunasty, jest taki wersetów, tu jest wręcz osiem, może nie będziemy tego czytać. Proszę sobie przeczytać, rzucić okiem. Jest mowa o oczyszczeniu kobiety po porodzie, w zależności czy urodziła chłopca, czy urodziła syna. Ale o czym jeszcze mówi ten tekst? O tym, że Jezus jest pierworodny. Izraelici zwracali na to bardzo wielką uwagę, szczególnie po wyzwoleniu z niewoli egipskiej, gdzie ostatni ten cudowny gest wyzwolenia polegał na zabiciu wszystkiego, co pierworodne w Izraelu, w Izraelu, w Egipcie, a krew baranka ochroniła Izraelitów. I na znak tego pierworodni w rodzinach żydowskich mieli szczególne znaczenie, tak także jest w naszej kulturze. Uważano ich za dziedziców, spadkobierców, nie tylko majątku, ale przede wszystkim mocy i władzy. Pamiętamy przecież wcześniej historię Jakuba i Ezawa i tę walkę o pierworództwo. Ale pierworództwo w Nowym Testamencie nabiera z nowego znaczenia.
Mówi się o Jezusie jako o pierworodnym Boga, pierworodnym spośród umarłych, pierworodnym wobec całego stworzenia, pierworodnym spośród wielu braci. A więc widzimy, że to pierworództwo Jezusa w drodze wiary, w drodze łaski nabiera znaczenia przewodnika, tego, który rzeczywiście jest pierwszy i za którym my podążamy. Wróćmy do naszego tekstu. Maryja i Józef z dzieckiem zmierzają w kierunku świątyni, aby wykonać obrzęd, i Ewangelia przedstawia nam pewne wydarzenie nadzwyczajne, cudowne byśmy powiedzieli. Pada słowo nagle, nieoczekiwanie. A żył w Jeruzalem człowiek imieniem Symeon. Był to człowiek sprawiedliwy i pobożny, wyczekujący pociechy Izraela, Duch Święty spoczywał na nim. Jemu Duch Święty objawił, że nie ujrzy śmierci, aż zobaczy Mesjasza Pańskiego. Z natchnienia więc Ducha przyszedł do świątyni, a gdy rodzice wnosili dzieciątko Jezus, aby przedstawić, aby postąpić z nim według zwyczaju prawa, on wziął je w objęcia i błogosławił Boga i mówił. A więc są ci, którzy postępują według litery prawa Starego Testamentu, chcą być posłuszni regułom, które nie mają żadnego znaczenia. Jest ten, który postępuje według Ducha Świętego. Jakby powiedział Paweł, święty Paweł, według prawa Ducha. Symeon, samo słowo w innym wariancie oczywiście to jest Szymon, znaczy tego, który słucha. Szymon słucha Ducha Świętego. Rodzice Jezusa są posłuszni nie Duchowi Świętemu, którego moc doświadczają, ale są posłuszni prawu mojżeszowemu. Człowiek Symeon, człowiek ducha, sprawiedliwy, zgadzający się z wolą Bożą, czyli przetłumaczone mamy, że jest pobożny, prawie próbuje zapobiec bezskutecznemu rytowi. Bierze Jezusa na ramiona. Jakby chce odebrać to dziecko, jakby chce przyjąć do swojego życia w imieniu całego Izraela i pokazać, że ten ryt nie ma znaczenia, ale ważne jest to, żeby Jezus objawił i wszyscy zrozumieli, kim On jest. Symeon jest człowiekiem pełnym pokoju, w poczuciu zrealizowanego życia, mówi i błogosławi Boga.
I mamy ten przepiękny hymn Nunc Dimittis, który w kościele co wieczór w kolekcie, w kolekcie, w komplecie, <laughs> przepraszam, w kolekcie, w komplecie odmawiamy. Teraz, o Władco, pozwalasz odejść słudze Twemu w pokoju według Twojego słowa, bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, które przygotowałeś wobec wszystkich narodów, światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela. Światło, które było ukryte, zostaje objawione. Jakie znaczenie ma ten hymn? Maryja w Magnificat tłumaczy całą sytuację Elżbiecie i nam. Zachariasz tłumaczy, kim jest jego syn Jan, który objawić ma Boże miłosierdzie. Ale tak naprawdę do tej pory nikt nie powiedział, kim jest nowonarodzony Jezus. I mówi to Symeon. Pieśń Symeona, tak jak pieśń Maryi czy Zachariasza, jest pieśnią opartą oczywiście, skomponowaną ze słów Starego Testamentu. Możemy wziąć kilka takich, możemy sobie przekartkować, może później. Przede wszystkim może Księgę Izajasza czterdzieści dwa sześć. Ja Pan wezwałem Ciebie, abyś wyzwalał i ująłem Cię za rękę, ukształtowałem Cię, ustanowiłem przymierzem dla ludów, światłością dla narodów. Izajasz czterdzieści dziewięć sześć. Powiedziałem, powiedział, to zbyt mało, że jesteś moim sługą dla podźwignięcia plemienia Jakuba i z powrotem sprowadzić ocalałych spośród Izraela. Ustanawiam Cię światłością narodu, aby moje zbawienie dotarło aż po krańce ziemi. Czy Izajasz pięćdziesiąt dwa dziesięć. Pan obnażył swoje święte ramię na oczach wszystkich narodów i wszystkie krańce ziemi ujrzą zbawienie naszego Boga. Symeon ogłasza, że miłość Boga jest uniwersalna. To światło jest dla wszystkich narodów, także dla pogan. To nie jest przywilej jednego narodu, jednej grupy etnicznej, ale to dar dla każdego człowieka, dla całego świata. Jaka jest reakcja Józefa i Maryi? Dziwili się temu. Nie rozumieli tego. I następnie Symeon błogosławi im. Błogosławił Boga, teraz błogosławi im. Oto ten przeznaczony jest na upadek i na powstanie wielu w Izraelu i na znak, któremu sprzeciwiać się będą. I kieruje słowo do Maryi. A twoją duszę miecz przeniknie, aby na jaw wyszły zamysły serc wielu.
Mówi, że Jezus jest światłością wszystkich narodów. Mówi, że jest kamieniem, o którym będą się potykać, ale także powstaną na upadek i na powstanie. To połączenie dwóch sprzecznych więc, czy kontrastujących określeń podkreśla jeszcze bardziej tę rolę Jezusa i Jego misji. Twoją duszę, zwracając się do Maryi, Matki Jezusa, Twoją duszę miecz przeniknie, aby na jaw wyszły zamysły serc wielu. Co to znaczy ten miecz, który przeniknie życie Maryi? Miecz stanowił w tamtych czasach podstawową broń wykorzystywaną w starożytności na Bliskim Wschodzie i świecie grecko-rzymskim. Miał długość od czterdziestu centymetrów do prawie jednego metra, był jedno- lub obosieczny. Przez Biblię słowo to znajdziemy czterysta siedemdziesiąt dwa razy, ktoś policzył. Dzisiaj są programy, więc szybko można policzyć. Od początku do końca Biblii. Od Księgi Rodzaju, ten miecz, który jest symbolem rozstania, gdy pierwsi rodzice opuszczają Eden i cherubiny trzymają miecz, by pokazać, że nie ma powrotu do Edenu jeszcze. Jest symbol wojny, miecz jest symbolem wojny, jest symbolem kary, znajdziemy w księgach prorockich, w psalmach. Jest symbolem złej mowy. Miecz jest bronią Chrystusa. Jest znakiem Jego walki o nas. I wreszcie, to zastosujemy zaraz, miecz jest symbolem Słowa Bożego. Znajdziemy to w liście do Hebrajczyków na przykład, czy w Apokalipsie. W liście do Hebrajczyków cztery dwanaście czytamy: Słowo Boże jest bowiem żywe i skuteczne, ostrzejsze od każdego obosiecznego miecza, przenika ono aż do rozstania duszy i ducha, stawów i szpiku, rozsądza myśli i zamysły serca. A więc Jezus, a Jezus, Symeon mówi do Maryi, która reprezentuje Izraela na drodze wiary i zaufania, że Słowo Boże, jej Syna, przeniknie jej duszę. Przeniknąć duszę znaczy, przygotowuje ją do podjęcia radykalnych życiowych wyborów, by odnaleźć pokój i wolność, by rzeczywiście żyć pełnią ducha, tego ducha, którego przecież Maryja w scenie zwiastowania już otrzymała. I zobaczmy, że następny tekst, który czytamy w Ewangelii Łukasza w drugim rozdziale, to historia dwunastoletniego Jezusa w świątyni. I jedyne słowa, które Jezus kieruje do Maryi w Ewangelii Łukasza, to są słowa wyrzutu. Dlaczego mnie szukaliście? Czy nie wiedzieliście, że muszę być w tym, co jest mojego Ojca? Oni jednak nie zrozumieli tego, co im powiedział.
Miecz przeniknie twoją duszę. Miecz boleści, ale to nie tylko chodzi o krzyż, ale chodzi o całą drogę wiary. Drogę bolesną, ale ważną, którą każdy z nas musi przejść, aby odkryć wolność. I ostatnie zdanie, gdy jest mowa o powrocie do Nazaretu, Jezus wzrastał w mądrości, w latach, w łasce u Boga i u ludzi. Zobaczmy, że podobnie kończy się historia małego Jana Chrzciciela, Jana zanurzającego w wodzie. Łukasz jeden, osiemdziesiąt. Chłopiec rósł i wzmacniał się duchowo, przebywał na pustkowiu aż do czasu wystąpienia przed Izraelem. A więc obaj, Jezus, Jan Chrzciciel, ale i Maryja i Józef, i każdy z nas jest zaproszony, by wzrastać w łasce, by wzrastać w mocy Ducha Świętego. To program dla nas, ludzi wiary. To program ciągle aktualny, by porzucić stare ścieżki, które są bezskuteczne i donikąd prowadzą, by podjąć drogę Ducha, mocy Ducha, jak Symeon, który słucha, który jest posłuszny, który wziął zbawienie w swoje ręce, który chwali i błogosławi Boga i mówi prawdę, kim jest Jezus wobec całego świata. Amen. Dobrej modlitwy życzę nam, dobrej niedzieli. Chciałoby się powiedzieć dobrego roku, ale rok zawsze będzie dobry. Ważne, że to my staniemy się ludźmi dobrymi, czyli mocy, ludźmi, którzy żyją mocą Ducha Świętego. Amen.